Hamburg-Wandsbek, 6 grudzień 2023. Idziemy drogami świętych. W mieście Matki Boskiej, Gwiazdy Morza. Dzisiaj 17. rocznica, jak pielgrzymowałam do Monachium na rocznicę urodzin dla nieba Marii Anny Lindmayer, która prowadziła mojego tatę, która uratowała Monachium i wymodliła przez duszę w czyśćcu cierpiące pokój. Jak również otrzymała od Boga zadanie modlić się za rodzinę, za duszę w rodzinie króla Sobieskiego. Była to rodzina połączona z rodziną Wittelsbachów z Dachau. Modliła się za Teresę Kunegundę Sobieską, regentkę Bawarii. Modliła się za duszę króla Sobieskiego. Widziała jego wniebowzięcie do nieba 11 listopada 1703 roku, w rocznicę bitwy pod Chocimiem, gdzie poszedł do nieba król Michał Korybut Wiśniowiecki. Zbliżamy się do kościoła świętego Józefa, gdzie proboszczem był von der Berg. Dzisiaj rocznica jego urodzin, 6 grudnia. Urodził się 200 lat po... Niestety kościół jest zamknięty. Po śmierci Marii Anny Lindmayer 6 grudnia w 1926 roku urodził się w Lübece. W Lübece to założył Adolf II Schauenburg na zlecenie Henryka Lwa po zniszczeniu Bardowick. Jego synem był Adolf III, założyciel Nowego Hamburga, który ufundował kościół świętego Mikołaja 26 czerwca 1126 roku. To jest kościół w Hamburgu, który został zniszczony i nieodnowiony podczas barbarzyństwa aliantów, podczas akcji Gomora. Akcję Gomora zaczęli tak jak pożar Rzymu 24 lipca 1943 roku w Rzymie. Bombardowali Bazylikę Świętego Wawrzyńca. Byli to alianci. 43 rok. 700 lat diecezji chełmińskiej, która powstała 29 lipca 1243 roku. Struktury Z 1243 roku zniszczył dopiero Żyd, wybrany przez nich, żeby przyjąć wedle programu z 12 października 1492 roku. Król Żydów w Konstantynopolu napisał instrukcję, żeby szkolić dzieci jako kapłanów i lekarzy i przejąć władzę w świecie. Do tej grupy frankistów, tych, którzy przejęli 13 lat, szkolili się na Jasnej Górze z Jakubem Frankiem, gdzie byli przewieziony swoim wozem 18 listopada 1760 roku. Wszystko mieli zaplanowane. Teraz widzimy te owoce. Właśnie to są owoce również założenia Solidarności w 1913 roku w Moskwie powstał Moskiewski Związek Zawodowy Solidarność. Połączyło się ponad 60 zakładów. Wcześniej zaczęli kształtować Mesjasza narodu niemieckiego, prawnuka Rothschilda z Wiednia. Wszystko dobrze zaplanowane. Adolf chodził śladami Adolfów w Hamburgu. Adolfa I, <laughs> drugiego, trzeciego, czwartego. Adolf IV razem z bratem biskupem Brunonem ufundowali dwa klasztory. Adolf IV zrobił ślub po zwycięskiej bitwie 22 lipca 1227 roku, że zostanie świętym franciszkaninem, a był to dziadek królowej Polski, Małgorzaty Brandenburskiej, która urodziła się w Berlinie, który założył jej dziadek 28 października w 1237 roku. Ciekawe jest, że 28 październik to niezwykły dzień. Zwycięstwo świętego Konstantyna w krzyżu. 28 październik 303 rok. Chyba 303 rok. To był też rok, kiedy do nieba poszedł święty Ekspedyt 19 kwietnia w 303 roku. Dowódca armii piorunującej złożonej z Ormian, który uważał, że tylko dzisiaj możemy się nawracać, więc Trzyma w ręku krzyż i depcze kruka, który kroczy jutro, bo tylko dzisiaj mamy na to czas. Także dzisiaj opiekuje się nami Maria Anna Lindmeier, niezwykła karmelitanka bosa, która uratowała Monachium, która wymodliła niebo dla rodziny króla Jana III Sobieskiego i dla wielu rodzin, dla wielu dusz, która pomaga mi od 2003 roku, kiedy się o niej dowiedziałam. Pamiętam, że prosiłam siostry z Monachium, bo przebudziła mnie raz. Tak, pierwszy to jest... Pracował ze mną Franciszek Ksawery. Przychodząc do mnie w 99 roku do pracy, mówi, mój tata pisze memuary o siostrze zakonnej. Faustyna się pytam? Tak, Faustyna. I wyciąga z kieszeni cudowny medalik. Mówi, tata powiedział, że mam nosić ten medalik, że to jest ważne. Mówię, to jest bardzo ważne. Jego tata jeszcze wtedy był sędzią dla nieletnich w sądzie w Monachium. A wcześniej znalazłam książkę o papieżu, naszym papieżu, tak myślałam, Janie Pawle II, jak był w Niemczech, o beatyfikacji Ruperta Mayera i o beatyfikacji Edyty Stein. Czytałam o nich i byłam nimi zachwycona. Mówię, ojej, ja muszę być w Monachium, gdzie był Rupert Mayer, który zmarł na stojąco 1 listopada 1945 roku w kościele Świętego Michała w Monachium. Miał drewnianą nogę, pomimo to za mówienie prawdy był skazany na więzienie i na obóz koncentracyjny. W 1938 roku, 17 stycznia, umieszczono go w tym samym więzieniu, w którym w Luksusach słynny Adolf pisał Mein Kampf. Adolf urodził się w rocznicę encykliki o masonerii Leona XIII, 20 kwietnia w 1889 roku. Tydzień przed nim urodził się ksiądz Władysław, który nawrócił Rudolfa Hessa, franciszkanin, przeor franciszkanów. Jak on się nazywał? Władysław? A, był w Łagiewnikach duszpasterzem i przesłano, jak Rudolfa Hessa w Wadowicach osadzono we więzieniu. Prosił właśnie Rudolfa Hessa, żeby przyszedł do niego jako spowiednik. Bo w Wadowicach już na początku wojny, 6 kwietnia, powstały obozy koncentracyjne dla Polaków. To było w Wadowicach 28 Sierpnia w 1948 roku została aresztowana siostra Łuszczkiewicz, torturowana 8 lat za to, że była katolicką siostrą. Wszystko to było metody Wyszyńskiego, zbrodniarza Wyszyńskiego, który ustanawiał prawo, który był w Solidarności z 1913 roku, który organizował, wszystko organizował, ale miał dobre połączenie z Wyszyńskim, który był szkolony w Laskach. Laski od 1922 roku budował Antoni Marylski, mason z Pędzic, rówieśnik Maksymiliana Kolbe. Bo zanim został zlikwidowany Maksymilian Kolbe, już wiedzieli, jaki będzie miał numer i którego dnia ma być zlikwidowany. Dla nowej religii, dla nowego dziennikarstwa teraz mamy Matkę Boską bez nóg w Niepokalanowie. Wszystko to są niestety oni. To zauważyłam właśnie 17 lat temu, kiedy byłam w południe o godzinie 12. Byłam w Dachau 6 grudnia 2006 roku. Potem byłam w Kościele Trójcy Świętej w Monachium, gdzie główny ołtarz fundowała Teresa Kunegunda Sobieska. Jest to Matka Boża z duszami w czyśćcu cierpiącymi. Nie miałam noclegu. Mówię, Maria Anna Lindmeier, ty jesteś święta, ja nie mam noclegu. Mój tata o tobie pisał, bo tata układał w 70. latach w Gdańsku broszurę Niewykorzystany skarb świętych obcowania. 2 minuty po tym, jak przypomniałam, żeby mi pomogła, przy mnie siedziała Helga. Dzisiaj z nią rozmawiałam po 17 latach. No i Helga się mnie pyta: Maria, nie masz ochoty się u mnie przenocować? Idąc do niej, pytam się, szukam takiego księdza, księdza Aretina. Bo wiedziałam, że jego tata był w Dachau, że był dziennikarzem, że pisał o Teresie Neumann z Königsreuth. Wiedziałam, że Aretin, Ryszard Aretin, syn potomka syna króla Armenii, którą w Wenecji adoptowała na wygnaniu 13 grudnia w 1707 roku Teresa Kunegunda Sobieska.
Był to potomek, Ryszard Aretin był potomkiem właśnie tego Aretina, syna króla Armenii, który się urodził w Konstantynopolu. Urodził się w Konstantynopolu dokładnie 24 czerwca w 1706 roku. Co było tego dnia? Tego dnia w Krakowie u reformatów umarło bardzo dużo zakonników i wszyscy się modlili do imienia Jezus. Przy modlitwie, podczas modlitwy ukazał się Jezus miłosierny. Powiedział: dosyć, skończyła się zaraza. 13 grudnia w 1901 roku nasz biskup Puzyna wyświęcił tę kaplicę Jezusa Miłosiernego. O czym wiedzą władcy świata. A odkryłam tą kaplicę przez to, że znalazłam nowenę do świętego Ekspedyta w 2003 roku, w dniu, kiedy bardzo chciałam spotkać arcybiskupa Majdańskiego, więźnia Dachau, bo założyliśmy właśnie wspólnotę rodzin w Hamburgu 26. Także dzisiaj taki dzień, że wszyscy patrzą na nas, całe niebo jest z nami. Jezu, ufam Tobie. Także jest niezwykłe, jaki dzisiaj mamy dzień, 6 grudzień. Patrzą na nas ksiądz Berg, u jego urodziny był świadkiem męczenników z Libeki. Zaprosił obecnego przestępcę, który się nazywa papieżem Franciszkiem. Był tutaj właśnie w tym kościele von der Berga. Był 12 października w 1986 roku, mówiąc o męczennikach z Lübeck. Był razem z nim rabin Edgar Glück z Hamburga. Ich tańce możemy zobaczyć na Watykanie 8 maja 2017 roku. Było to po spotkaniu, po konferencji o biskupie Baraniaku, którą prowadził również przestępca Marek Jędraszewski, który urodził się 24 lipca 1949 roku w Poznaniu. Idę przez dzielnicę Wandsbek. Były tu polskie wojska razem z obrazem Matki Boskiej Królowej Polski. To jest ta z orłem, która teraz jest Rokitna. Właśnie byli rodzina Opalińskich, czyli rodzina Królowej Polski.
Byli tu, przybyli z obrazem 12 października 1658 roku. Była to pomoc dla króla duńskiego. Król duński Fryderyk był dziadkiem króla Polski Augusta II Sasa, bo w Hamburgu pierwszy kościół cesarz Karol Wielki ufundował dla nawrócenia pogańskich Sasów. Było to 810 rok. Potem powstało biskupstwo hamburskie 10 listopada 831 roku. Pierwszy biskup Hamburga, Ansgar, święty Ansgar, ufundował klasztor, w którym zmarł święty papież Benedykt V, 132 papież, 4 lipca 965 roku. Jest to najważniejszy punkt świata. Po zburzeniu katedry w 1806 roku wybudowano to Johanneum. Jest to, znaleziono w 60 roku dopiero Bischofsburg, czyli biskupi zamek. I tam się spotykają władcy świata, tam są szkoleni. Matki Bożej miasto. Miasto Hermana Cohena, który się urodził 10 listopada 1820 roku. Był wnukiem rabina Poznania. Jego dziadek przybył do Hamburga jako rabin Hamburga Altony i Wandsbeku 4 lipca 1776 roku. Herman Cohen urodził się w rocznicę praw miejskich Wadowic 10 listopada w 1430 roku. Wszystko Bóg wie. Święty Mikołaj. Ciekawe to jest. Dzisiaj 6 grudzień. Jest również rocznica 6 grudnia w 1737 roku w Hamburgu powstała loża masońska. 37 lat miał biskup Hamburga Klemens August, arcybiskup pięciu kościołów, wnuk króla Jana III Sobieskiego, który się urodził w dniu... Ojej, Jezu ufam Tobie.